Witam, jestem Vincenzo i zapraszam na kolejny odcinek Tajemnic Terrarii. Wow. A więc co zrobimy dzisiaj? Mm, otóż nie pójdziemy sobie tam. Tam, gdzie w poprzednim odcinku mówiłem, taka ładna jaskinia. Ponieważ do niej... Ach, White. Potrzebny jest dzień, bo boję się w nocy wyjść. Tak więc... Może wpadnie? Nie. Ach. Ale on jest wkurzający. Dobra. Mamy sobie zombie. Tradycyjnie jest noc, a my wyruszymy pokopać sobie jeszcze trochę. Bye bye. Hmm. Okej. Dobra. Tak więc e, ogólnie postaramy się zrobić takie coś, jak usunięcie tej wody stamtąd, aby móc uciec. Tak. Po prostu. Potrzebujemy możliwości ucieczki. Aby posiadać możliwość ucieczki, musimy usunąć stamtąd wodę. A jak ją usunąć? Musimy wykopać tunel. Tak. Tak więc pokopiemy sobie tunel. Hops, hops, punch, punch. I dzięki temu powinna ona wypłynąć nam. To mój ulubiony sposób na odsuszanie. I co najważniejsze, działa. Tak, tak. A przynajmniej mam nadzieję, że nie działa, że działa. Bo jeżeli nie będzie działał, to będzie największa porażka w historii. Tutaj sobie pochodnie wstawimy. Hops. Mm, tak. To powinno wystarczyć nam. Mam przynajmniej taką nadzieję. Oraz wszystko się zobaczy we właściwym czasie. Mhm. Dobra, jesteście świadkami historycznej chwili. Hops, hops, hops. I czekamy, aż się poziom wody unormuje. Tada! Jak widać, działa. O! Tu są nasze pieniążki, które straciliśmy. Czy jest tam coś na dnie? Nie widzę. Ej! Ej, ej, ej! Zombie! Halo? Coś tu jest chyba nie tak. Szpryciarz. A masz. Haha. Śmieć.
Teraz tu by się przydało coś zrobić, wykopać, ale chyba bardziej praktycznie jest zrobić z tamtej strony. Otóż wykorzystamy naszą tajemniczą bombę. Ej! To gdyby zombie mnie nie atakowały, to byśmy ją wykorzystali. Ale tak musimy się z nimi tłuc. Nie wiem, jak one wchodzą nam do kopalni, ale prawda jest taka, że w tej grze tworzenie potworów jest niedopracowane i mogą się one nam stworzyć no, wszędzie. Jak tylko wyjdziemy, zniknie to miejsce, to już tam mogą być potwory. Dobra. To spróbujmy. Hops. Mm, nie, tam nie ma nic, ponieważ widziałem światło i okazało się, że tam nic nie ma. To zrobimy sobie taki myk. O, tu mamy taką komorę powietrzną. Ła! Ej! Ej, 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 ej! Zombie! Pomocy! A! Ej! Co to ma być? Help! Nie! To nie może tak się skończyć. No masz, świnio. A właściwie zombie. Hmm, widzicie? Wyszedłem i zniknęły. Dobra, włożymy tu pochodnie. Tak, i dzięki temu ona nam nie zgaśnie. Zrobimy sobie jeszcze trochę pochodni. Kogo obchodzi to, że jesteśmy pod, pod wodą, co nie? I tak możemy sobie zrobić pochodnie. No, słyszałem pluśnięcie, czyli kolejny zombie. Chyba jednak zrobimy sobie ten łuk, bo będzie on z pewnością lepszy od czegoś takiego. Okej, no to spróbujmy jeszcze sobie tylko tam wrzucić bombę. No, pochodnie. Jeszcze jedna. Nie, tam też nic nie ma. No to widocznie taka jest nasza wola, taka jest wola gry. W tym nie możemy sobie nic zbyt ciekawego zrobić. A! Okej. Raz. Dwa. O, czemu tak laguje?
Dobra. O, White się nam w pokoju zamknął. Cwaniaczek. Ej, znowu trzy? Nie! Walczyć. O. Tak, gram na laptopie, przez co mam dwie myszki, przez co mogę szybciej atakować. Może to trochę niesprawiedliwe, ale mi się podoba. <laughs> Dobra. Co możemy zrobić? Może sobie popatrz-, popatrzmy, co możemy stworzyć. Więcej kopru. Trochę silka. O! Proszę bardzo. Nie wiem, co to jest. O! Jeden obrony nam to daje. Shackle. Hurra! Hmm. Copper block. Z pewnością każdy będzie chciał sobie takie coś robić. Hmm. Muszę sobie przypomnieć, jak się robi łuk, bo dzięki niemu naprawdę będziemy mogli zrobić coś przydatnego. Chociaż może to po prostu przez to, że drewna nie mamy. Tak. Musimy wyjść narąbać drwa. Hops. I siekiera w dłoń. Do pracy, rodacy. Tam, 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 tam. Okej, mamy. Może teraz nam się da jakaś możliwość. Tak. Z dziesięciu drewna robimy sobie łuk. Hops. I zróbmy sobie jeszcze płonące strzały zamiast zwykłych strzał. Zróbmy ich sobie dużo. Okej, dobra. A! Oblężenie. Zniszczyć. Łuk zadaje większe obrażenia niż miecz. Okej. Nie czepiam się. Hmm. Tak, strzały można wykorzystać ponownie. Jest to bardzo praktyczne. A proszę. I tak działa łuk. Haha. Koniec poradnika o łukach. Teraz jeszcze z tej strony zombie. Już nadchodzi dzień, tak więc będziemy mogli się wreszcie zająć tym, co, czym mieliśmy się zająć. To znaczy tamtą jaskinią. Okej. Zrobię cięcie, zobaczę, jak tam z czasem i zaraz do was wracam. Okej, jestem z powrotem. Już dzień nadchodzi, odcinek zmierza ku końcowi. Jeszcze zdążymy sobie postrzelać do co niektórych istot.
Ach. Właściwie muszę wam szczerze przyznać, że nie mam pojęcia, co to są te lens. Pewnie przydatne do tworzenia jakichś przedmiotów. Ale no cóż, wypadają one z tych demonicznych oczu. I czy komuś służą, czy czemuś służą, to jeszcze nie wiem. Pewnie zobaczy się z czasem. O, grzybki. Możemy sobie teraz jeszcze trochę, póki mamy czas, pozwiedzać co nieco. Chociaż w zasadzie nie ma co owijać bawełnę. Komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Bywajcie!